Hej! <clears throat> Czy to było najżałośniejsze przywitanie na moim kanale? Siemaneczko, moi drodzy, witam was serdecznie w nowym roku. dwa tysiące, dwa tysiące, o Jezu, jak to się tam mówi zawsze, nie, dwa zero dwa zero rok jest i ja do was wracam. Jedna ważna rzecz, zanim zaczniemy, mam drugi zarąbisty kanał, a, na którym vlogi trwają zawsze trzy minuty i trzydzieści trzy sekundy i skracam w nich mój tydzień. A, i wbijcie tam, słuchajcie, bo co miesiąc będzie pojawiał się tam nowy cover i właśnie, no jest nowy miesiąc, także w przyszłym tygodniu będzie nowy cover. Dam wam podpowiedź utworu, który pojawi się jako pierwszy na moim kanale. Na jednym z trzy trzydzieści trzy vlożków już się ta nutka pojawiła w wykonaniu moim. Chodźcie do odcinka już może, co? Dobra, fajnie. Problemy nastolatki zawsze mają i ja daję taką darmową pomoc tym wszystkim nastolatkom, wiesz? Na tym polega ta seria i tę serię lubicie. Zacznijmy bez przedłużania. Pierwszy problem, czas, start. Ojej, mam bardzo ważne pytanie. Jeśli to są problemy nastolatek, to czy ja będąc chłopakiem też mogę tu coś e, pisać? Tak. Mój problem to moja dawna byfyfy. Mm-hmm. Bo ona myśli, że my się nadal przyjaźnimy, a, a tak naprawdę to ja już mniej, ja, ja już jej mniej lub... Co? Tak naprawdę to ja jej już mniej lubię. No to ja tu widzę też inny problem, wiesz? Składniowy. A ona mnie traktuje jak B F F, a nawet jak siostrę. Napisała to nieznana w sieci i powiem, że fajnie, że się nie przyznałaś, jak masz na imię i nazwisko. W takim problemie pomoże chyba tylko rozmowa. Brzmi ta sytuacja po prostu słabo, że ktoś uważa cię za przyjaciela, a ty nie czujesz tak. Musisz jej powiedzieć, że to już nie jest tak jak kiedyś, nie? Dla jej dobra i dla twojego też. Ej, już chyba nie czuję, że tak się dobrze przyjaźnimy. Może troszkę się rozejdźmy. Mam poważny problem. Moje życie jest problemem. Aha. Tu ci powiem, Szela, no to masz problem. <laughs> Eee... Mam taki problem. Wzięłam telefon do łazienki, załatwiłam to, co trzeba i zobaczyłam fajnego mema. Zrobiłam zdjęcie ekranu i było słychać dźwięk. Teraz mama się na mnie dziwnie patrzy. Help. Czyli, czyli problemem jest to, że mama myśli, że robisz sobie jakieś dziwne fotki w kiblu. Ej, to jest na przykład problem. Jak z tego wybrnąć? Można oczywiście podejść do mamy i powiedzieć jej: hej, wiem, że słyszałaś ostatnio, jak robiłam zdjęcie w kiblu, to był zrzut ekranu tylko. Tutaj są na przykład dwie opcje. Albo powie mama: a, okej, <laughs> myślałam, kurczę, że jakieś zdjęcia sobie robisz nagie czy coś. Dobra, nieważne, zapomnijmy o tym. A jest też druga opcja. Mama może odpowiedzieć: no dobra, to tym razem robiłem zrzut, a ten poprzedni raz? Albo ten poprze poprzedni? Martyna, no to się zdarza średnio pięć razy na tydzień, także no sorry, ale ci nie wierzę. Otóż, mamo, robię dużo screenów w toalecie. O, wiem! Siedź koło niej, zrób y, głośnego screena. Ona się popatrzy i mówi: co ty mi robiłaś zdjęcie? A ty powiedz: a nie, robiłam screena. Tak samo jak wtedy, co byłam w toalecie. <laughs> Dominika, no mam nadzieję, że problem się nie powtórzy, że nie pomogłem ci właśnie ukrywać czegoś gorszego.
Aha. Trzymaj się, pis, pis, P O. Mam wymyślonego crusha i, i nie wiem, co zrobić. Aha, czyli podkochujesz się w kimś, kto nie istnieje. Hej, problemy nastolatek, witamy. Mam takiego specjalistę, do którego mogę dać ci numer. On załatwia takie fajne wdzianka, które się ciężko w nich rusza. Ale pomaga, <laughs> słuchaj. Następna historia. O, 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 to jest problem, co ja kiedyś miałem. Mój problem. Mam dwie jedynki, mama o niczym nie wie, a jest jeden dzień przed wywiadówką i jak to powiedzieć? Ojej, tylko że ja to przeczytałem i piszę na tym komentarzu trzy miesiące temu. To jest chyba już podwójny problem, że tej laski już totalnie nie ma. Jakby jeżeli dostała w papę, to już dostała dawno. Już się nawet zagoiło wszystko, ale pomoc ci mogę dać na przyszłość. Jeśli jeszcze kiedyś byś miała okazję i ochotę dostać jedynki, o których mama by nie wiedziała, to nie mów o wywiadówce po prostu. Ja tak robiłem. A propos, nie, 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 ja tak nie robiłem. Ja myślałem, że tak robiłem, ale moja mama ostatnio mnie zrównała z ziemią i napisała mi coś takiego. Moja mama potrafi mnie zripostować czasem tak, że mi jest wstyd i wstawiam to na Instastory, żeby się pośmiać z samego z siebie. To jest jeden z tych przykładów. No więc Natalia, no mam nadzieję, że, że czerwonego paska już nie masz. <laughs> No wiesz. Dlaczego nie mam powiadomień z twojego kanału? Patryk, to mój problem, pomóż. Mikołaj, musisz tu się wykazać. Słuchajcie, Mikołaj to jest mój montażysta i on właśnie zrobi coś fajnego. Bo przed wami właśnie krótki poradnik, jak otrzymywać informacje o nowych filmach i wszystkie powiadomienia z mojego kanału. Czas start. Jeżeli chcesz widzieć wszystkie moje nowe filmiki, to kliknij przycisk subskrybuj, który powinien być czerwony, o tutaj. <laughs> A jeżeli chcesz na pewno widzieć wszystkie powiadomienia związane z moim kanałem, to kliknij też tutaj taki dzwonek, ponieważ YouTube jest durny i trzeba jeszcze takie coś kliknąć, żebyś na pewno widział moje wszystkie filmy. A jeżeli ty chcesz wspierać mój kanał, to tutaj masz taką opcję, możesz zapłacić pięć ziko miesięcznie i mieć fajną ikonkę przy wszystkich swoich komentarzach oraz fajną drankę na Discordzie oraz dostać na przykład opaskę z mojego sklepu za darmo, jeśli wspierasz mój kanał. A nawet jest taka durna opcja, co dodałem ostatnio, że za dwieście ziko na sto procent przeczytam twój komentarz na jednym z odcinków. Czekam, aż ktoś pierwszy debil to zrobi. Myślę, że zachęciłem was tym słowem debil, żeby to zrobić, także powodzenia. Okej, to koniec poradnika. Jezu, pamiętacie tą zasadę, że jak jest, że jak pisze jakiś facet na moim kanale, to jest totalnie durne? Robert napisał, pisze z telefonu taty i to już jest problem. Robert, oddaj mu telefon. Rozwiązane. Ojej, a to jest prawie ten sam problem, tylko że ze mną. Mój problem. Jestem od ciebie uzależniona, rozumiesz? Uzależniona! I teraz wiesz, próbuję przetrawić to, co powiedziałem, czy to się sprawdza też w moim przypadku. Staram się być dobrą osobą, więc jeśli ktoś jest ode mnie uzależniony i jakby nie nachodzi mnie w domu, to możesz być, nie? Generalnie nie pozwolę ci umrzeć, bo będę nagrywał jeszcze jakieś osiemdziesiąt cztery lata, więc bądź sobie uzależniony. Ja ci będę dawał kolejne dawki tego narkotyku co tydzień minimum, nie? Cóż, teraz masz mnie jeszcze więcej na moim drugim kanale, na który zapraszam. Patryk Szczepanik. Miejsce dla każdego zbłąkanego, co? Muszę pomyśleć nad sloganem, ale zapraszam na kanał, super jest. Mój problem to iks de. Czuję się obserwowana przez mojego sąsiada, bo mam okno naprzeciwko jego. No, to jest faktycznie problem. Eee, Patrycja, czy jakiś stary typo cię ogląda? Kurde, no nie wiem, myślę, że fajnie jakby twoi rodzice o tym wiedzieli. Serio, ja wiem, że się uśmiecham teraz, ale to jest problem.
Rolety antypłamaniowe. Stary dziadu, przestań ją oglądać, powiedziałem. Patryk jest y, sprawa. Ogólnie jestem Milena jak coś. Hej Milena, bardzo mało Milen znam w moim życiu. Bo większość osób z mojej klasy, szkoły, przepraszam, wie o tym, że mam miękkie policzki. Zaczyna się jak poważny problem, słuchajcie. Dobrze się trzymasz, Adam. Jak czasami sobie siedzę na przerwie, to podchodzi do mnie grupka osób i zaczyna macać mi policzki. Nienawidzę, jak tak robią, ale nigdy nie chcą przestać, jak ich grzecznie proszę. Patryk, co ja mam zrobić? No ręce mi opadają. Takie problemy macie, ludzie. Mi się bardzo podoba w ogóle nagłówek tego problemu. To jest, ja, sobie, ja to widzę w gazecie. Cała moja szkoła wie, że mam miękkie policzki. I jakby to sprawia, że chcesz przeczytać tę historię, nie? Bo jakby, no skąd to wiedzą? Wydaje mi się, że jeśli tutaj łagodne prośby o zaprzestanie dotykania cię nie pomagały, to trzeba tutaj troszkę zaczerpnąć przemocy, wiesz? Jeżeli jest to chłopak, który maca cię po policzkach, to możesz go lekko uderzyć, co na pewno im się nie spodoba. To powinno pomóc. I tak mi się wydaje, że zbyt poważnie biorę wasze problemy. Jakby ktoś, kto to pisze, pewnie robi hi, hi, cała klasa maca mnie po policzkach, ciekawe co odpisze. I potem ja na odcinku. No słuchaj, no kurczę, naprawdę po... Mój crush jedzie mnie swoimi żartami, a ja czasem nie mam co mu odpowiedzieć. Daj mi jakąś propozycję, jak go pocisnąć. Twój stary. Klasyk taki. Słuchajcie, słyszę, że właśnie jedzie windą e, Simon ze swoją dziewczyną, którego znacie z kanału vlogowego. Więc kolejny problem zrobimy z nimi. Zobaczymy, co wam powiedzą. Ej, chodźcie, bo musicie mi pomóc. <laughs> Zrobiłem niechcący pewnemu chłopakowi nadzieję i teraz nie wiem, jak to odkręcić, tak by mu nie było przykro. Od razu mówię, ogromnie źle się z tym czuję. Jak można zrobić chłopakowi taką nadzieję, że niechcący?
Prawa, no.
No rozmowa chyba.
Znaczy o zignorowaniu myślałem, ale to jest chamskie bardzo, bo ja też jakieś miałem i każdy chyba tak miał, że coś do kogoś... A, dobra.
Zniszcz się.
I każdy tak miał, że coś do kogoś poczuł, a później okazało się, że ta osoba nie odwzajemnia tego i dał sobie spokój, nie? Po prostu tak.
A czemu patrzysz na mnie, jak to mówisz?
Nie, do kogo <laughs> ja kamerę mam mówić, no dobra.
<laughs> No to dobra, no i to jest spoko, myślę. Bajdek bez majtek. Nie zignoruj, tylko porozmawiaj. I to tyle. Dzięki, Szymon, możesz już iść.
No ja myślę, że to będzie szczere i fajne.
Wynocha.
No. Elo.
<laughs> To był Simon, którego widzieliście już na kanale drugim moim. Patryk Szczepanik, zapraszam serdecznie. Następny problem. Jestem nowa na grupie Discorda i boję się coś napisać, a bardzo bym chciała pogadać z kimś. A boję się, że ktoś mnie wyśmieje lub nie będzie chciał gadać. Proszę pomóż. Aura, jakby absolutnie, totalnie masz złe podejście do naszej grupy. Nie widziałem jeszcze nigdy sytuacji, w której ktoś się przedstawił nowy na grupie, powiedział: hej, jestem nowy, możecie mnie tu jakoś, nie wiem, wprowadzić? To na naszej grupie na Discordzie jest tyle osób, które zawsze ci powiedzą: hej, zobacz, tu jest to, tu jest to, tu Papryk czasem robi żarty, tutaj możesz zdobywać złote jaja. Naprawdę jest super atmosfera. Nie bój się totalnie, tym bardziej, że jesteś schowana pod awatarem i fake imieniem zazwyczaj, nie masz czego się obawiać. I by the way, chciałem tylko powiedzieć, że nasz Discord jest obecnie największy w Polsce i to już jest potwierdzone poważnie, jakby zawsze sobie z tego żartowałem, ale on jest największy i najbardziej aktywny. Ostatnio dostałem informację, że przekroczyliśmy tam dziesięć milionów wiadomości, więc jeśli jeszcze tego nie robicie albo nie wiecie, co to jest Discord, zobaczcie tą reklamę.
Podoba Ci się ten kanał? A może chciałbyś być jego częścią? Dołącz do Mordek Szczepana na Discordzie, gdzie razem możemy uczestniczyć w niesamowitych zabawach na live'ach.
Siemaneczko, moi drodzy!
Czatować do woli o wszystkim, ze wszystkimi członkami grupy i zdobywać unikalne, wielokolorowe rangi, po prostu dobrze się bawiąc. Daj się lepiej poznać. Link jest również w opisie.
Patryk pomóż? Jezu, jak ty już masz taki nick, to ja widzę, że ci nie pomogę. W kwietniu egzamin ósmoklasisty, który zadecyduje o moim dalszym życiem. I się boję. Pomóż. Jasne, napisz se go, ale to ci o niczym nie ten. To, to, to. Przynajmniej takie jest moje zdanie. Nie wiem, czy powinienem obnosić się z moimi e, przekonaniami co do szkoły, ale wydaje mi się, że szkołę po prostu powinno się zdać. I to tyle. <laughs> W ogóle egzamin ósmoklasisty można oblać, czy to jest kwestia tego, że chcesz go napisać dobrze? Nie masz się czego obawiać, jeszcze dużo testów będzie w twoim życiu, które będą bardziej ważne. Dasz radę. Patryk, pomóż, nie jestem dziewczyną. Kogut Pietrek, no takiej mocy nie mam, taki będziesz. Coraz lepsze te moje rady. Naprawdę, z odcinka na odcinek, Picobello Montobello, K K K. Hejka, mam taką tradycję, że raz na odcinek biorę mikrofon do ręki i robię taki mini podcast przyjemny dla twoich uszu. Patryk, pomóż. Mam mega problem, bo gdy oglądam twoje filmy, to jakby nie mogę przestać ich oglądać. Help me. No to droga Amelko, pozwól, że ci pomogę tutaj szybko. No więc moi drodzy, zakończę ten odcinek w taki sposób, że powiem wam, że dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że te problemy nastolatek się wam podobały. Jeśli chcecie, żebym częściej mówił coś tak blisko mikrofonu i otworzył swój podcast, to na przykład powiedzcie, otwórz swój podcast w komentarzu. No i słuchajcie, wpadajcie na ten drugi kanał, bo będę tam fajną rzecz śpiewał. Naprawdę jestem zadowolony, bo już wiem, jak to będzie brzmiało. Więc jeśli interesuje was, jak śpiewam i, i interesują was vlogi z mojego życia, to wpadajcie na Patryk Szczepanik, link poniżej. Wpadajcie na sklep Szczepaników, gdzie mamy takie zarobiste bluzy, jak tutaj. Ostatnio kurka Marysia się bardzo sprzedaje. Niestety nie mogę wam jej pokazać, bo wysłałem ją do kolejnego widza. I to tyle. Wszystko, co mogłem, to zareklamowałem. Dzięki za oglądanie. Peace, yo. Do zobaczenia za kilka dni dosłownie. I wpadajcie na drugi kanał i na Discorda. Trzymajcie się. Bye!
Mamy po dwadzieścia lat, własną miłość, własny świat. Prywatne chmury i szklane góry, kilka ważnych słów i prawd. Żagle.